Hej, hej, hej! Witam was wszystkich bardzo szuszurodecznie w kolejnym odcinku Let's Play Pokemon White. Nagrywam ten odcinek chwileczkę po poprzednim i tak, yy, jeśli chodzi o team, to zupełnie nic się nie zmieniło, więc jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, jak to wszystko wygląda. Nie będę wam już pokazywał. Konty- kontynuujemy przechadzkę po okolicach miasta Nacrene, zanim tam e, będziemy się zajmować e, ważnymi rzeczami. I tak, informuję, iż dzisiejszy shoutout otrzymuje użytkownik Toltetix. Bardzo się cieszę, że Toltetix o to poprosił. Pozdrawiam, Toltusiu. I tak, nie jestem pewien, czy zapisywałem grę po skończeniu odcinka. Nie, dobra, <laughs> więc zapiszmy na dobry początek. I tak, jeśli pamiętacie, w ostatnim odcinku udało nam się złapać e, Froła, jednak nie będziemy z niego korzystać, to jest po prostu Weskin i sobie będzie odpoczywał w boksie. Tak, ale pamiętacie, znajdowaliśmy w poprzednim odcinku podejrzane, tajemnicze, tajemnicze, niewidoczne przedmioty. No i właśnie, no powiedzcie mi, czy ta kałuża nie wygląda podejrzanie? No właśnie. Tak, jeśli e, klikniecie po prostu na tą kałużę e, guzikiem O, to zdobędziecie Tiny Mushroom. Jest to przedmiot, który... E, w sumie to nie wiem, jakie ma zasto- zastosowanie w tych grach. Można go sprzedać kolekcjonerom za jakieś tam niezbyt um, w sumie apetyczne kwoty. No ale cóż, dobra, zaatakował nas Pidove, nie będziemy z nim walczyć, nie będziemy go łapać, gdyż już mamy Juliana, więc uciekamy. I tak, yy, dobra, Youngster na dwunastej będzie chciał walczyć, więc dobra, nie sądzę, żeby miał coś ciekawego, więc szybko przyspieszę grę i się tym zajmiemy. O, nie, jednak ma coś ciekawego, ale to nie szkodzi. Yy, Youngster posiada Venipida. Venipid to Pokemon typu robaczo trującego, yy, z tej generacji oczywiście. Ewoluuje w Whirlipida i Scolipida. I muszę przyznać, że jest to całkiem fajny Pokemon i przydatny, więc jeśli potrzebujecie czegoś robaczego, to wam może się spodobać. Jednak nie jest jakoś szalenie dobry i są lepsze Pokemony robaki, więc tak tylko mówię. No dobra. Widzicie, może tak niezbyt wygodnie, co prawda, tak co chwilę to zmieniać, ale trwa to krócej niż, wiecie, niż um, borykanie się z tymi wszystkimi trenerami. Dobra, e, zaatakował nas te Tympole, którego widzieliśmy już u trenera, o, właśnie u innego youngstera w poprzednim odcinku. Spróbujemy go złapać jako jednego z was. Właściwie to wziąłem sobie mniej imion niż jest tutaj Pokemonów. Kurczaki, ale ja mam problem. Hmm.
Najwyżej, najwyżej skoczę po prostu na odcinek i wybiorę sobie kogoś nowego. Ym, no dobra. Tympole osłabiony, jednak możemy go jeszcze trochę osłabić, używając Mud Slap. I powinno go zabić i okej, obniży mu celność, więc może będzie lepiej. Dobra, e, Great Ball leć. I to będzie kolejny z was. E, nie wiem, czemu same samice nam się trafiają, ale może takie szczęście po prostu. No dobra. Tympole złapany i ja chyba faktycznie zaraz będę musiał skoczyć na odcinek i zobaczyć, jak to wygląda. <laughs> Po prostu nie przewidziałem, że będzie aż tyle Pokemonów. Ja zazwyczaj sobie biorę tyle was, ile odcinków planuję nagrać. W każdym razie... Mm, użytkownik KamilWol jeden dwa trzy poprosił mnie, abym nazwał e, Pokemona Kamil Wol, więc pozdrawiam bardzo serdecznie, dziękuję za propozycję i przypominam, że jeśli chcecie, żebym was złapał, to dajcie mi o tym znać w komentarzu. No i tak, e, Kamila Wola... O, Audino chyba. Kamila Wola em, schowamy do e, boksu, jak będziemy w mieście. Audino, dobra, tam będzie trener przy okazji, to e, już będziemy szybciej chodzić, <laughs> że tak powiem. Dobra, Adam zdobędzie trochę doświadczenia. A Audino już mówiłem w poprzednim odcinku, więc wiecie. Boże, to chodzi aż za, za szybko, ja o, oczopląsu dostaję. Dobra, w którymś z tych kamieni też był ukryty przedmiot, z tego co pamiętam, albo w kałuży, coś takiego. Dobra, jest tu nawet dwójka trenerów. Używają oni chyba Pokemonów typu walczącego. Tak. I ta trenerka posiada Pokemona, którego jeszcze nie widzieliśmy i który, prawdę mówiąc, na początku miał być w mojej drużynie i to właśnie miał być Adam. Oto Timburr, Pokemon typu walczącego, ewoluuje w Gurdura na poziomie dwudziestym piątym, tak mi się wydaje, oraz poprzez wymianę w Conkeldurra. I używałem go raz, e, kiedy grałem w Hack Volt White i bardzo mi się podobał ten Pokemon, jest silny. I planowałem go użyć e, w, właśnie w tym let's playu, jednak nie było miejsca po prostu, więc Adama zrobiłem e, Drillberem, gdyż bardzo chciałem mieć go w drużynie i pomyślałem, że Timburr aż tak mi się nie przyda. Więc właśnie tak wyglądają sprawy. No i tak, całkiem fajny Pokemon, można też go tu właśnie w krzaku złapać. O! E, Adam chce się nauczyć ruchu Dig, jest to ruch dwutura, dwuturowy typu ziemnego, e, fizyczny, więc oczywiście uczymy. I tak, zamiast Mud Slap, bo Mud Slap to typ, to ruch specjalny, więc niezbyt by się nam przydał, prawdę mówiąc. Dobra, Tympole, Tympole. E, jeszcze Purrloina nie złapaliśmy, więc e, też wyjdziemy na chwilę poza Nacrene i złapiemy go.
Um, o, z tym kamulcem... O Jezu. <laughs> Dobra, najpierw pokonamy trenera i wam powiem ciekawostkę pewną. Też ma Timbura, więc nic nowego. Użyj Dig, pokaż, jak to wygląda. Huhu. No właśnie. Yy, Pokemon automatycznie unika ruchu, który jest w niego wycelowany, gdyż po prostu nie ma go na polu bitwy. I w następnej turze atakuje przeciwnika, więc całkiem fajne, jednak nie działa na Pokemony typu latające, żadne e, ruchy typu ziemnego nie działają na Pokemony latające. Oraz, um, oraz ten, na Pokemony lewitujące jest taka zdolność. Wow, coś się stało, okej. Okay. Um, z tym kamulcem e, jest związana pewna ciekawostka. Myślałem, że tylko w Pokemon Black dwa and White dwa, ale okazuje się, że tu też. Jeśli macie ze sobą Pokemona walczącego, to może on rozłupać tą e, skałę i otrzymacie przedmiot Star Piece. Można to robić raz dziennie i Star Piece to po prostu przedmiot, który możecie sprzedać drogo w e, sklepie. Nie ma on innego zastosowania, więc jest to sposób całkiem fajny na zarabianie, jeśli potrzebujecie pieniędzy. My na szczęście mieliśmy Weskina, więc mo- mogłem wam to pokazać. No i tak, e, uleczmy się u panienki i pójdziemy jeszcze na zewnątrz na Krinn z drugiej strony, złapać Purrloina i... i, i, i um, Timbura może złapiemy już w następnym odcinku, to nie będę e, leciał już tam na odcinek, żeby patrzeć, e, kogo sobie wybrać. Po co ja się leczę? Przecież leczyłem się. Tak, jeśli pamiętacie, jest z nami też jajo, o które walczyłem jak lew. Właśnie to. I tajemnica co do niego nadal pozostaje tajemnicą. E, ciekawe, czy ktoś będzie próbował zgadnąć, co się w tym jajku znajduje. Tak, zobaczmy w ogóle, jak ono, co ono sądzi. Bo są trzy etapy. Yy, widzicie, w tym opisie można wywnioskować, czy jajko wykluje się wkrótce, czy też jest dalekie od tego stanu. Na przykład patrzy się po prostu na ostatnie zdanie. Są trzy. It doesn't seem close to hatching my, yy, znaczy, że jajko zupełnie nie ma zamiaru się teraz wykluwać i w ogóle yy, nie ma co się tym przejmować. Yy, następny etap to yy, it may be close to hatching i właśnie wtedy jajko yy, wykluje się niedługo, a it will hatch soon oznacza, że jajko wykluje się lada chwila, więc no, tak się to sprawdza. I tak, idziemy jeszcze e, tam. Ja od razu przyspieszę grę, gdyż może to troszeczkę potrwać. I idziemy złapać naszego Purrloina, gdyż obiecałem. No i tak. E, Patrat, no Bobru jest zazdrosny, <laughs> więc uciekamy. E, nic ciekawego. Pidove. Mogliśmy złapać Purrloina na jednej z pierwszych dróg, gdyż tam po prostu e, Purrloin spamuje samym sobą. No ale trudno, znajdziemy go i tutaj, nie? No chodź. Per Pidove. Wiecie co? Jeśli nie znajdziemy go zaraz, to ja po prostu zrobię cięcie i...
Mm. No, więc e, widzimy się, jak go znajdę. Moment. Okej, znalazłem Purrloina i znalazłem go w podwójnej walce. I wyjaśnię wam od razu przy okazji zasadę łapania Pokemonów w podwójnych walkach. Możecie złapać tylko jednego Pokemona. W ogóle kiedyś myślałem, że się nie da łapać Pokemonów w podwójnych walkach, ale się da. Możecie złapać tylko jednego Pokemona, jednak możecie zacząć rzucać Pokebole dopiero kiedy jeden z nich zostanie znokautowany. Więc któregoś po prostu trzeba wybrać. No i tak, ja trzasnę Lillipupa, um, nie wiem, Leafem użyję Leer na obojgu. No i tak, e, Lillipup padnie i będziemy mogli zająć się e, Purrloinem. Jest to facet, niestety jakoś e, do płci szczęścia jak zwykle nie mamy, ale to nie szkodzi, nie sądzę, żeby to był kłopot. Dobra. Great Ball, myślę, że może się nadać. Kurczę, prawie. <laughs> Potrzebny nam jest jakiś ruch, który, wiecie, e, paraliżuje przeciwnika czy coś w tym stylu, gdyż to ułatwia łapanie Pokemona. Kurczaczki, nie wiem co zrobić, nie chcę go zatłuc, może Bobra wezwę na pomoc. Wiecie, Bobru to po prostu taki koksu. Jest taki słaby, <laughs> że jest świetny do łapania Pokemonów. Znaczy nie chcę tu mu ubliżać, oczywiście bez Bobra to byśmy nie wygrali e, pojedynku z... No, jakiegoś na pewno byśmy nie wygrali bez Bobra, więc wiecie, Bobru to jest ważne ogniwo w naszej drużynie. Dobra, spróbujmy. Cut. Jeszcze raz. A ty Growth nadal. Nie wiem po co, ale muszę cię czymś zająć, Leaf. Okej, jeszcze raz. Troszeczkę to może potrwać, ale, ale, co tam? Okej, robi się nieciekawie. Dobra, rzućmy więc Great Ballem. Co tam może teraz się złapie? Oż ty, oż ty lisku. Dobra, jeszcze raz. Kończy nam się, to jest już ostatni Great Ball. No dobra. To może być trochę bardziej wymagające. Adam, idź. Um, no dobra, w takim razie mamy jeszcze dziesięć Pokeboli. Spróbujmy. Kiedyś musi się złapać, nie? Dobra, więc... Hmm. No jak użyję Scratch, to Purrloina zabije, a tego nie chcę. Okej, dobra, złapał się. Dobra, nie było aż tak źle. E, dobra, a więc e, niekoniecznie na prośbę, a po prostu kiedyś obiecałem mojej znajomej e, o niku Balonuwa Fashion, że e, złapię jakiegoś Pokemona kota i nazwę ją Balonuwa, więc właśnie to robię. Pozdrawiam cię bardzo, bardzo szuszudercznie i pamiętam o tobie oczywiście, Balonuwa. Okej, nie wiem, czy to dobrze napisałem, cztery O łącznie, ale dobra. Purrloin złapany, więc troszeczkę mamy też rozbudowany Pokédex, wiecie. Jest też pewne zjawisko, które trafia wam się, e, jeśli macie dużo złapanych Pokemonów. Zauważyliście, że Pokemon musi zatrząść się trzy razy w Pokeballu, zanim e, kliknie ten e, mechanizm i mm, będzie faktycznie złapany. Zauważyliście, prawda? No więc ja wam powiem, że istnieje mm, pewien... Pewne, pewne zjawisko, które właśnie trafia się, jeśli macie dużo złapanych Pokemonów. I Pokemon, widząc po prostu wasze doświadczenie, e, trzęsie się w powietrzu, jak rzucicie Pokebolem. Trzęsie się tylko raz i już jest w Pokeballu. Nie wiem, czy mnie rozumiecie, może y, się tak zdarzy i to po prostu um, zobaczycie. Jednak właśnie jest, istnieje takie zjawisko i to jest taka ciekawostka. Dobra, sprzedajmy shit, który zebraliśmy podczas um, przemierzania przez um, różne tereny i sobie kupmy trochę Pokeboli. I myślę, że będzie git. Kupmy dziesięć, to dostaniemy um, Premier Bola, o którym wam mówiłem, widzicie? I tak, pięć Great Balli i będzie git, dobra. I w końcu możemy się zająć troszeczkę na koniec odcinka, ale no, połowa, powiedzmy połowa. E, powiedzmy, więc e, teraz jeśli będziecie zmierzać do Muzeum Miasta Nacrene, dum, dum, dum. Tak, oto N przybył do miasta Nacrene i jest w szoku, że znowu się widzimy, pyta nas o coś i znowu z nim musimy walczyć. No i jak, jeśli pamiętacie, co wam mówiłem w e, drugim odcinku, N zawsze używa Pokemonów e, różnych, nigdy nie ma e, tego samego teamu. No i właśnie e, to jest przykład takiej sytuacji. E, pierwszym Pokemonem N-a, N-a jest Pidove, którego poprzednim razem przecież nie miał. No i tak, zazwyczaj jednak N ma Pokemony z okolic, w których się aktualnie znajdujecie, więc y, powinniście być przygotowani, żadnych kurczę y, cudów na kiju tutaj nie będzie. Więc nie macie się o co martwić. Zresztą walki z N są dosyć proste, nie powinniście mieć problemów. No i dobra, kolejnym jest Tympole. Nie zmieniamy Pokemona, a co? Adam da radę przecież. Dawaj, użyj Dig. Fajna muzyczka jest, wam powiem, w... Um, podczas walki z N-em, bardzo mi się podoba. I e, muzyczka, jak się go spotyka, też jest fajna, mam ją nawet na telefonie. To jest mój dzwonek, jak mama dzwoni. <laughs> Trololo. <laughs> Dobra, ostatnim Pokemonem N-a jest Timburr. Chyba ostatni, miał trzy, trzy chyba, tak? Nie, nie pamiętam już. E, więc widzicie. O, używa Bite, ale nawet nie zdąży nic z tym zrobić. Huch i hucha. Od biedy moglibyśmy przecież schować się, jak wiecie, pod ziemią, jakby on próbował użyć Bite i wtedy by nas nie trafił. Dobra, N pokonany, jest w szoku oczywiście, wszyscy są w szoku, jak ich pokonujemy.
No i tak, yy, N za... właśnie N jest taką ciekawą postacią, która traktuje swoje Pokemony jako przyjaciół i próbuje przekonać innych e, do tego samego poglądu. To jest dosyć ciekawe. No i tak, tutaj macie e, informację o liderce sali w Nacrene, nazywa się Lenora i właśnie z nią będziemy się mierzyć prawdopodobnie w następnym odcinku. Dzisiaj jeszcze rozpoczniemy sobie, e, wiecie, mm, zaczniemy sobie jej salę, o, może tak powiem. E, zaczniemy tam buszować, więc uleczmy jeszcze Poki szybko i lecim. Lecim pókim żyjem, jak to mówił Harem. No dobra, więc wchodzimy do muzeum i już na wstępie złapie nas ten oto... O, moment, chwilka. Oki, sorki. Już na wstępie yy, z nami rozmawiać będzie pragnął ten oto dziwny człowiek, który po prostu oprowadzi nas po muzeum i poopowiada o wszystkich eksponatach, których tak na dobrą sprawę jakoś szalenie dużo nie jest. Yy, na, ma on na imię Hose i zaraz dowiemy się o nim jeszcze czegoś, ale to za chwilę, jak się dowiemy, to się dowiemy. No i tak, powie nam też, że tutaj znajduje się sala w Nacrene, w bibliotece, trochę dziwne, ale tak, Hose powie wam również, że Lenora, liderka sali, jest jego żoną, więc całkiem fajnie. Zazwyczaj w ogóle nic o życiu prywatnym liderów się nie mówi, więc to jest taka fajna ciekawostka i innowacja. Dobra, pooglądajmy sobie różne rzeczy. To jest skamielina Pokemona z Unowy właśnie, którego prawdopodobnie spotka... Nie, nie z Unowy, przepraszam, to przecież nie jest... To jest Armaldo. To jest Pokemon z trzeciej generacji, Pokemon typu robaczo kamiennego, uhuhuhu. Wyższa forma w sumie. E, ale to powiem wam, jak go spotkamy, jeśli go spotkamy. Taka ciekawostka, to jest szkielet Dragonite'a, e, jeśli dobrze mi się wydaje, tak wygląda. To są e, kości e, Cubona i Marowaka. Te tutaj. Tak, e, jest napisane na tabliczce, na tabliczce, że trzymają, że to jest, wiecie, część pewnych Pokemonów i właśnie noszą je one sobie w, w łapkach. No i tak, tutaj mamy jakąś maskę dziwną, w sumie nie wiem, o co tu chodzi. Wygląda trochę jak maska z karnawału Rio de, de Janeiro. A tutaj mamy jakieś po prostu pergaminy. Dobra, e, jednak tutaj znajduje się dziwny e, kamień, który był zakopany w piaskach pustyni. Em, no i zwróćcie po prostu uwagę na ten kamień, tyle wam powiem. W każdym razie, jeśli znajdziecie jakąś skamielinę i przyjdziecie do tej pan-, panny, to będzie ona mogła zamienić tą skamielinę w Pokemona antycznego. Więc e, jeśli znajdziemy, to tutaj przyjdziemy i być może któryś z was stanie się, zostanie nazwany właśnie e, tym Pokemonem.
W każdej generacji jest para e, skamielin i właśnie są tam Pokemony e, ożywiane z tych skamielin. Skamieliny to Pokemony zamienione w kamień, e, które wymarły i których już nie można spotkać e, inaczej. Właśnie tylko je ożywić. Nie wiadomo jak, ale co tam. Tak, wchodzimy więc do gymu i Clyde oczywiście na początku wita nas butelką świeżej wody, więc całkiem fajnie. Tak, i wyjaśnia, e, na czym polega zagadka tego gymu. I tak, nikt... Właśnie zawsze mnie dziwi e, w salach, że nigdy nie ma tutaj nikogo, e, kto wygrałby z liderem. Tak jakby dopiero co stworzyli tą salę, to jest bez sensu. Ach, zawsze mnie, mnie to drażni. W każdym razie najpierw musimy pobić się z kilkoma trenerami. Jednak e, zagadka w tym gymie jest dosyć ciekawa. Musicie aktualnie czytać, co e, jest napisane w notatkach i książkach, żeby rozwikłać różne zagadki, więc to jest całkiem fajny gym i mi się podoba. Musicie y, też znać troszeczkę angielski, żeby ją rozwikłać, w innym wypadku będziecie tutaj po prostu błądzić i klikać wszystko na ślepo, ale uda się kiedyś tam. Pamiętam, że jak grałem w japońską wersję tuż e, po premierze, w wersję White, to po prostu miałem okropne problemy z tym gymem i nie wiedziałem, co tutaj robić. W każdym razie, jako że jest to gym typu normalnego, to oczywiście Pokemony typu normalnego również tutaj spotykamy. Yy, I tak, Adam ma już dwudziesty poziom, więc jest całkiem dobrze. Um, no ale na Leafa na razie się... Albo wiecie co, może zmieńmy Pokemona na Leafa, gdyż potem będzie las i w lesie się za bardzo nam nie przyda. Więc teraz pobawimy się Leafem. Tak, widzicie, że mamy tutaj różne e, półki z książkami, jakieś, jakieś czytelniczki. I zagadka polega na tym, żeby znajdywać em, notatki ukryte w półkach na książki i postępować wedle wskazówek e, Lenory, która je tam zamieściła. W każdym razie to będziemy robić już w następnym odcinku Let's Play Pokemon White. W następnym odcinku stoczymy walkę z drugą liderką sali w regionie Unova. I mamy nadzieję oczywiście, że wygramy ją za pierwszym razem, nie tak jak było z Chilim. No więc tak, e, dzięki, że mnie oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, wyraźcie to łapkami, gdyż mnie one cieszą i dzięki waszym łapkom być może następny odcinek pojawi się szybciej. Wiecie, jak to działa przecież. Więc zachęcam bardzo do oceniania filmu. I cóż mogę rzec, do usłyszenia w następnym odcinku Let's Play Pokemon White. Trzymajcie się i pa pa!
I was thinking about her, thinking about me, thinking about us, what we gon' be. Open my eyes, it was only just a dream. So I traveled back down that road, will she come?